Witajcie w Lumpini Parku w Bangkoku. Jest to park założony przez Ramę szóstego w tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym roku. Wokół mnie drapacze chmur, hałas i ruchliwe ulice, a tutaj zupełnie inny świat. Cisza, zieleń, natura, która żyje własnym rytmem. W stawach i kanałach pływają setki tysięcy ryb, dosłownie całe ławice. Wystarczy wrzucić kawałek chleba. W sekundę woda zaczyna wrzeć od ruchu. To właśnie dlatego przychodzi tutaj ta kobieta ze sklepu, przynosząc pieczywo, którego nie da się już sprzedać. Mieszkańcy i turyści karmią ryby, żółwie i ptaki. To właśnie tutaj spotkacie gigantyczne azjatyckie warany, które poruszają się powoli, pewnie jakby były panami tego miejsca. Niektóre mają nawet po dwa metry długości. Co ciekawe, są zupełnie oswojone. Nie boją się ludzi, pozwalają podejść bardzo blisko i spokojnie obserwować, dopóki się ich nie prowokuje. Miałem okazję zobaczyć, jak waran upolował dużą rybę. Wybiegł z nią na brzeg i nie chcąc się podzielić z kolegą, połknął ją w całości. Scena jak z filmu przyrodniczego, tylko że na żywo, tutaj w centrum miasta. Lumpini Park to dziś pięćdziesiąt siedem hektarów ziemi, gdzie mieszkańcy Bangkoku ćwiczą tai chi, biegają, uprawiają aerobik, a turyści podziwiają dziką naturę z bliskiej odległości. Jedno z tych miejsc, które pokazuje prawdziwy Bangkok, pełen kontrastów, gdzie nowoczesne miasto spotyka się z dziką przyrodą. Polub i zasubskrybuj po więcej.